Witam, ja jestem Knitek, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Flatout dwa. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem wcześniej, będą e, te kaskaderskie dwie traski. Ale tego dużo tutaj. Oho, ho, to to będzie masakra. Dobra, tutaj trzy, nie jest lecz po cztery. Dobra, to lecimy najpierw te wyścigi. No i, i, i na początek tutaj... Nie, nie, nie idzie za dobrze, ale jakieś auta mają inne, bo Sofia miała jaśniejsze chyba. Dlaczego jestem... Aha, tu nitro się sam ładuje. Dobra, ja was tu sobie wyminę. Ej, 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 zostaw mi tył. Uhu! Ile tego mi tutaj na twarz spadło. Kiepsko nawracam. To znaczy tu w zakręty wchodzę. Ale dobrze, no spoko, gość mi przeleciał. Tylko że jeszcze muszę tutaj dogonić tego Jacka, bo on mi za bardzo tu ucieka. No, teraz ja tutaj ładnie poleciałem. Dobra, nikt nade mną nie przeleciał. Z jednej strony się dziwię, z drugiej cieszę. To takie głupie uczucie. No, znowu! Jak oni to robią? Muszę odjąć troszkę ramy z mojego auta. Spoko, to to jest ruchome, myślałem, że się od tego odbije. I ten już wyjechał i tak jest przede mną, no co za menda. A ten znowu nade mną. Dobrze, przynajmniej lądować to nie umie. Zjeżdżaj, ziomek. Powiedziałem zjeżdżaj. No. Jak nie rozumiesz, jak normalnie mówię, to ci inaczej to przetłumaczę. A język dżungli. Dostaniesz ze stu kilosów na godzinę w bok auta, to się nauczysz. No. No i kumecie, ostatnie okrążenia to start i pierwszy. Wygrana. Czyli tak jak to miało wyglądać. Minutka pięćdziesiąt sześć i jedziemy sobie następne. Tylko nic nie zarobiłem tu specjalnie, tylko to co miałem zarobić. Okej, to lecimy sobie to. Zobaczymy, czy mi się uda. Samuczek? Nudny. Lecimy. Hmm, nie mam wyznaczonych kart. Okej, no to sobie lecimy w Aski.
A, ja chciałem maska. Ło, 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 ło. Bym prawie go tutaj trefl. Mógłbym sobie polecieć pod kolor. Zapomniałem, jakie tu były to. To jest chyba to, co w pokerze, te punkty. czternaście. To w sumie jak będzie chyba pod kolor, to będzie jakiś bonus. Ale jak same asy będą, to też będzie bonus. Dobra, gdzie mamy teraz asy? A, tu jest jeden. Okej, to lecimy na niego. No. Sam środek. Ładnie, ładnie. I pierwszy dalej. Tu mam szansę wygrać na pierwszej pozycji. Mam szansę, ale czy mi się powiedzie? To już swoją drogą. Gdzie teraz są asy? Tu i tu. To pojedziemy w tego na dole. Idealnie w środek. Wow, wartość. Aha, bo to jest serduszko, to jest sobie najmocniejsze. He, nie wiem. Porażka. No i gdzie teraz jeszcze jeden as powinien być? No gdzie on jest? Chwila, wait. Gdzie jest as? Gdzie jest as? Gdzie był as? Jeszcze jeden powinien być. Wartość osiem, nie dzięki. Rząd, kolor. Teraz muszę to jakoś tu ładnie zrobić. Chwila, jakby to tak zrobić? Dobra, gdzie to jest tam coś? O, tu nic nie widać. To lecimy coś, byleby był ten tą szósteczkę. Okej, mamy tr-, trzy takie same kolory, nie wiem, czy to coś da. Jak nie, to powtarzamy. Mo-, tu muszę być pierwszy, bo to jest akurat łatwe. Czwarty, no spoko. Lecimy. Teraz inny układ. Nie wiem, czy dam radę, ale spróbuję. Dobra, to. Teraz muszę króla znaleźć tego. Chociaż nie, wszystkie asy by się przydało.
Chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie. Króla nie ma z tego, ale jest dama za to. Polecimy sobie na damę. Jest tu gdzieś as? W ogóle? Trefle sobie będziemy wszystkie wybijać. Tak pod ten. Pod kolejność. O, jest król. Chyba z tych nawet. Tak? Nie? Będzie kolor. Czy nie będzie koloru? Nie, z tego, okej. Dobra, spoko. Król trefl. No, ładnie. Haha, ha, ha, ha. Nieźle. Ale bonusików. Nieźle. Teraz co? Jopek. Jopek jest? Nie ma jopka, ale jest dziesiątka. To lecimy w dziesiątkę. Dziesiątka dość wysoko. I coś się boję, że nie dolecę. Nie, dobra, dolecę. Ledwo, ledwo. Wartość dziesięć. Ciężko, teraz by się przydało, żeby był jopek. To bym miał ładną pulę punktów. Jest? Nie ma go. Kurczę, to lipa. To lecimy w asa. As, dobra. To będzie czternaście. Połącz. No tak, para. Drugi? Aha, fajnie. Zgarnęła. Okej, od nowa. Muszę być pierwszy, to jest łatwe akurat. To co, lecimy w króla, czy nie? Wasa na środku. Okej, asik do mnie leci. Piki będziemy zbierać może. Może z pikami się uda. Teraz co będzie pik? To jest takie coś. Okej, no to króla mamy. Jest król, tak? Jest. Oj, za wysoko. Muszę tu zniżyć, ale za bardzo zniżyłem, więc podniosę i jest. Pik. Król. No to dobra, plus jeden, połącz i kolor. No to dzięki. Ale ja chcę więcej, więc teraz lecimy sobie w damę. Której nie ma. Spoko. Ale jest jopek. No, ja wyleciałem jak łamaga. Nie dolecę, nie dolecę, nie. No.
A, serio? Au, au, przestań się już tam obijać. Chyba zmarnowałem szansę. Pojedziemy jeszcze raz od nowa. Aż będę pierwszy. Albo mi się znudzi. Dobra, to jedziemy teraz w czarnego. A czy w niebieskie, o. W te, co jest ich, no, najmniej pozbóju. Próbujemy karo wybijać. Bo cztery asy, może jakby się udało, to też by było dobrze. Ile niebieskie, a ja ich nie widzę coś za wiele. Dobra, tu coś jest. Uh, nie tak wysoko. Dobra, jest jopek. Teraz króla i damę. Będzie ładnie. Oby się udało. No i nie ma. Zawsze się musi coś zepsuć tutaj. Lecimy wasa. Za nisko. Za wysoko. Dobra, wykieruję. Ledwo, ledwo, ale wykierowałem. Trzymaj się, belki, nie puszczaj się, chłopie. Na razie żadnych tutaj kombinacji nie mam. Tylko same dobre karty po prostu. A przydałyby się jakieś kombinacje. Król jest. Mogę zaryzykować, polecić tego króla. Ło, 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 ło. Dobra, zawadziłem. Ledwo, ledwo, ale jest. Teraz, żeby tylko dama była, to jestem ustawiony. No, powinno być, dobrze. Albo jakiś asik. Będzie trójeczka. Jest dama? Jest! Tylko żeby w nią trafić teraz. Przydałby się, przydałoby się zrobienie save'a. No to niestety nie w tej grze. Nie trafię. Trafię. Dobra, jest, git. Królowa Karo. Na szczyty mnie wywiezie. Wyniesie. Plus cztery, plus trzy, plus pięć, plus cztery. Oh yeah. I pierwszy. Ta, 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 ta. osiemdziesiąt punktów i dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku, kiedy to już sobie pojedziemy nowym autkiem.